Rimsha Masih, chrześcijańska nastolatka z Pakistanu, która w zeszłym roku została oskarżona o bluźnierstwo, uciekła ze swojego kraju. Jak się teraz okazało, zamieszkała wraz z rodziną tutaj, w Kanadzie.
Blisko rok temu niepiśmienna Rimsha została oskarżona przez sąsiadów o spalenie stronic z wersami Koranu. Na mocy pakistańskiego prawa o bluźnierstwie grozi za to dożywotnie więzienie. Zdarza się, że oskarżonych, nawet jeśli zostaną uniewinnieni w sądzie, spotyka śmierć z rąk islamskich fanatyków. We wrześniu dziewczynka została zwolniona za kaucją z więzienia i umieszczona wraz z rodziną w nadzorowanym miejscu. W listopadzie zarzuty wobec niej wycofano. Sprawa Rimszy wywołała żywą dyskusję w samym Pakistanie i za granicą. Stała się głośna m.in. dlatego, że chodziło o osobę bardzo młodą i nie w pełni sprawną umysłowo. Lekarze badający dziewczynkę ocenili, że jest ona opóźniona w rozwoju umysłowym. Przedstawiciel władz pakistańskich, informując o wycofaniu zarzutów wobec Rimszy, wyrażał nadzieję, że decyzja ta zniechęci do rzucania fałszywych oskarżeń. Chrześcijanie, którzy stanowią 4% 180-milionowej ludności Pakistanu, twierdzą, że są praktycznie bezbronni wobec wysuwanych wobec nich zarzutów bluźnierstwa. Ich zdaniem w wielu wypadkach oskarżenia takie służą załatwianiu porachunków osobistych. Chociaż zarzuty wobec 14-latki wycofano, to musiała ukrywać się, ponieważ grożono jej śmiercią, podobnie jak jej rodzinie. Wraz z rodzicami i czworgiem rodzeństwa Rimsha wyjechała z Pakistanu w marcu, osiedliła się w Kanadzie. Miejsce ich zamieszkania nie zostało podane do publicznej wiadomości.